Cześć, to Snafiy, witam na moim kanale. No niestety porażka z Brighton. Niestety no, w sposób po prostu no, nie do pomyślenia. Te bramki, które straciliśmy, to jest coś, co naprawdę trudno wytłumaczyć. No to co? trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. A więc tak powiedziałem, tragedia, tragedia, jeszcze raz tragedia. Nasz mecz, no, no po raz kolejny kuriozalne bramki tracimy w tym meczu. Yy, tak naprawdę ja już nie wiem, co my chcemy grać yy, w tym meczu. Ogólnie w tych meczach tak naprawdę yy, wychodzimy jak wychodzimy, bez napastnika. Chociaż dzisiaj czy to z napastnikiem, czy to bez napastnika, to yy, jakoś tak to wyglądało niemrawo. Yy, były momenty, gdzie może i kontrolowaliśmy grę, trzymaliśmy z dala od siebie Brighton, no ale później popełniamy błędy w obronie i, i na nic to wszystko się zdaje, tak? Yy, tak naprawdę, no to te, te kontrolowanie tego meczu, próba kontrolowania tego meczu. Yy, ale też trzeba powiedzieć, że no Brighton też momentami nas naprawdę dominowało i spychali nas do obrony, yy, gdzie tak naprawdę już tam w tej obronie później momentami zaczyna wkradać się chaos. Trochę nieodpowiedzialnych zagrań z naszej strony. Mówię trochę, no bo było ich pewnie więcej, ale nie będziemy tam już wyliczać, więc troszkę, trochę nieodpowiedzialnych zagrań. Tu Onana, tam znowu Dalot, wiecie. Skuteczność znowu zawiodła. Skuteczność i jeszcze raz skuteczność. Znowu to samo. Fajne, fajne dogranie, wiecie, Dalota, fajna wrzutka, niewykorzystana sytuacja przez Diallo. Mieli tam te swoje sytuacje. Inni zawodnicy, fajne podanie dostał niby Bruno, gdzie już tam mógł strzelać z pierwszej piłki, on tam jeszcze próbował to przyjmować, ta piłka gdzieś mu odskoczyła, gdzieś tam mu to wszystko poleciało nie tak jak trzeba, odbiło się gdzieś od kolana. No, znowu to samo, znowu, znowu to samo tak naprawdę. I teraz tak, yy, <laughs> wiecie, No a nie mówiłem, bym <laughs> powiedział, no bym powiedział, a nie mówiłem to, co mówiłem w zeszłym tygodniu, no. To, co wystarczyło na Fulham, no mówiłem, to, to, to prawdopodobnie może nie wystarczyć na Brighton i nie wystarczyło, no i nie wystarczyło. No nie wystarczyło. Pierwsza bramka, te same błędy, które były z meczu z Fulham, tylko z meczu z Fulham, no wiecie, Fulham było mniej skuteczne, było słabsze po prostu i nie wykorzystali tego, a Brighton, Brighton już to wykorzystało. Podania wzdłuż pola karnego, które pustoszą naszą obronę, to, to już było w zeszłym sezonie i tak jest w tym sezonie, tak było właśnie z Fulham i tak jest yy, po dzisiejszym meczu z Brighton. No i tutaj właśnie już tracimy bramkę, już straci, bo ktoś tam nie pokrył, ktoś po prostu, wiecie, no nie zauważył wchodzącego Welbecka, nie nadążył za nim, nie wiem, no tam jeszcze przed tą akcją Harry Maguire starał się instruować yy, kolegów, no ale oni go widać nie posłuchali, bramka padła, on też tam gdzieś mu brakowało yy, niewiele, żeby w ogóle przeciąć tą piłkę, no ale no brakło mu, no brakło mu, yy, no i, no, no i tyle, no. Po co, po co, po, po co sprowadzamy De Ligta, jak gramy i tak starym, sprawdzonym składem? Yy, znaczy wiecie, no sprawdzonym w tym sensie, że no po prostu, no, no już wiemy, ja wie, my wiemy, jak oni zagrają. Zanim ten mecz rozpoczną, my wiemy, jak będzie to wyglądało już, no. Tak naprawdę, no pewnych rzeczy Harry Maguire nie przeskoczy. Yy, I nie można mieć o to do niego pretensji, no bo taką ma budowę ciała, taką ma posturę, takie ma umiejętności i pewnych rzeczy nie przeskoczy. Nie będzie szybszy, nie będzie zwinniejszy. Yy, no nie będzie po prostu. Nie będzie zwrotny, będzie takim tankowcem wpływającym do portu. No, no bo takie, takie, takie ma warunki. I to nie jest jego wina, no taki jest po prostu. Ale dlaczego nie korzystamy z De Ligta od początku? Nie wiem. Yy, no Zirkzee, no, który wszedł z ławki, no, no wiele nie wprowadził yy, jakichś takich zmian, no ale wiecie, no zawsze to napastnik. Jakby, jak, jeśli byłby od początku, może by ten mecz jakoś inaczej układał, może by się tam w jakichś sytuacjach znalazł. A tak tam wszedł w drugiej połowie później, no to tam to już tak e, wiecie. E, no i zaczął, zaczął się pomału ten chaos tworzyć w naszej grze wtedy. Tak naprawdę. Co innego wchodzisz od początku, jesteś w tym meczu od początku, a co innego wchodzisz z ławki. No, no, no dawajmy chłopakowi te szanse, tak? No po, to, po, po coś go ściągnęliśmy, no. Dawajmy mu się wprowadzić w tą drużynę, dawajmy, dawajmy mu się zagrać z tą drużyną, dawajmy kolegom szansę, żeby poznali, yy, wiecie, zachowania na boisku tego Zirkzee, no, żeby wiedzieli, jak mu zagrywać później.
No nie wiem, naprawdę nie wiem. I teraz, wiecie, no zacznę, zacznę, zacznę troszkę może nie krzyczeć, ale tak, no, być taki oburzony, bo jak? Jak można w ogóle dopuścić takiej sytuacji przy drugiej bramce? Jak można do, do takiego czegoś dopuścić? Jak można dopuścić do tego, żeby było trzech zawodników wolnych, nieobstawionych? Kto tam w ogóle kogo miał kryć? Gdzie w tej sytuacji był Dalot? Dalot był gdzieś tam po prawej stronie razem z Mazrauim. Dlaczego nie było go po lewej stronie? Dlaczego tam go nie było, gdzie powinien być? Dlaczego? Nie wiem, no. A jeśli tam poszedł, to kto przejął jego krycie? Kto przejął jego pozycję? No ludzie, tam, no chaos, chaos, jeszcze raz chaos. Mówię, nawet nie potrafiliśmy tego meczu zremisować. Nawet nie potrafiliśmy, nie potrafiliśmy tego meczu zremisować. Przegraliśmy go po raz kolejny w końcówce. Naprawdę. Jest sporo, sporo do poprawy. Jest sporo do poprawy. Ja wiem, że ten Hag powie po meczu, że on tam był zadowolony ogólnie z wielu rzeczy, a, a bramki jak tracimy, musimy nad tym popracować, musimy wyciągnąć wnioski. No ludzie, ile można słuchać o tych wnioskach, o tym popracowaniu? No, ja, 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 ja widzicie, ja już wiem, że on to powie. Ja wiem, że on to powie. Naprawdę, to jak można? To, to, to jest, mówię, no, drużyny juniorskie takich błędów nie widziały, nie pamiętają jak to, co popełniliśmy w tym meczu, no. Naprawdę. I pierwsza i druga bramka tak naprawdę, pierwsza jak pogubione krycie, a druga to jest kryminał. To jest kryminał. I tyle. No i co jeszcze powiemy? Nasz łysy myślicielu. Co miałeś na celu, yy, ściągając Bruno, kapitana, zawodnika kreatywnego, który może nie grał jakiegoś wielkiego meczu, ale on zawsze może zaskoczyć jakimś podaniem nieoczekiwanym, jakimś yy, fajnym zagraniem, tak? Czy nawet, no może i strzałem za pola karnego, tak? Co Scott wniósł? Nic. Planujemy go sprzedać, już tam się kolejki po niego niby ustawiają, tylko że my żądamy więcej pieniędzy. A ja was proszę, zarządzie drogi, już nie upierajcie się przy tych trzydziestu, jak ktoś da dwadzieścia pięć, niech biorą go za dwadzieścia pięć, niech idzie. Niech idzie, niech Erik ten Hag go nie widzi, go nie wprowadza na boisko. No bo, bo to jest zero kreatywności. Zero kreatywności. On po prostu tak jak w ostatnim meczu wszedł, był i tyle. Czy on jakiś oddał groźny strzał na bramkę? Nie. Czy jakąś groźną akcję przerwał? Nie. No ludzie, naprawdę.
No mówię, taki Dalot grał też w kratkę, bo tak, tu fajne podanie, tu nas uratował przed utratą bramki, wybijając piłkę, która niechybnie zmierzała do bramki, ale no też przydarzały mu się błędy, tak, i w kryciu, i, i, i w jakichś tam niedokładnych podaniach, no. No ludzie, no Casemiro, no też gdzie on tam był przy tej pierwszej bramce? No, no nie wiem, no w, w ogóle, w ogóle, w ogóle nie, nie próbował nawet coś tam zrobić, patrzył się tam gdzieś, niby biegł, niby wbiegał, niby gdzieś tam się patrzył, no ale dlaczego, dlaczego to, to jakoś, jesteś defensywnym zawodnikiem, człowieku, defensywnym pomocnikiem. Zresztą z przodu też nie, dzisiaj nie błyszczał, no. Nie błyszczał z przodu, no, bo to już nie było Fulham, to nie błyszczał, no. Może się zepnie na Liverpool, może, nie wiem, bo prawdopodobnie nie wyjdziemy, no bo nawet jeśli kogoś jeszcze kupimy, tego przysłowiowego, granego yy, w mediach od dawna Ugarte, który no niewątpliwie by nam się przydał, tak? Taki zawodnik, który będzie te piłki wygarniał, no ale nawet jeśli przyjdzie, to on od razu na Liverpool nie wyjdzie, także znowu wyjdzie Casemiro, no. Także miejmy nadzieję, że będzie miał wtedy Casemiro dobry dzień. Miejmy nadzieję taką. No nie wiem, no. Co tu, co tu jeszcze w ogóle na temat tego meczu powiedzieć tak naprawdę, no. No bo tak, znowu wyszliśmy Mountem, no, który jakoś tam nie zawiódł, tak, no już, nie, już tego tak też nie ma co krytykować, no bo nie spisał się gorzej niż reszta drużyny, nie zawiódł, biegał, próbował presować. Yy, ale wiecie, no ogólnie no w pewnym momencie gra zaczęła siadać i, i nie wiem, jak się ta gra siadała, to ja już kompletnie nie rozumiem, powtórzę to po raz kolejny, konkretnie nie rozumiem tego, że widząc, że gra siada, on wpuszcza no wpuszcza do, do, do McTominaya, no za Bruno wpuszcza McTominaya. Naprawdę, no, za kreatywnego zawodnika wpuszcza drewnianego człowieka. No ludzie, no ludzie, no. To ja już bym wolał, żeby to Kuliera wpuścił. Naprawdę wolałbym, żeby to Kuliera wpuścił, młodego chłopaka. Niech zbiera doświadczenie, a nuż może wyjdzie, niż tego drewnianego Scotta McTominaya, że wiemy na co go stać. A jeszcze by, nie daj Boże, kontuzję złapał, to byśmy go w ogóle nie sprzedali, żeby nie był brany pod uwagę, tak? Jeszcze tli się szansa, że ktoś go kupi, no. I się tli się jakaś szansa. No i, no nie wiem. To ogólnie, ogólnie, no, w, jeśli podsumowując cały mecz, mieliśmy momenty jakieś w tym meczu, momenty mieliśmy, gdzie staraliśmy się kontrolować tą grę i, i nawet tam troszkę trzymaliśmy z dala od pola naszego karnego Brighton, no ale to były momenty, mówię, a momentami nas Brighton naprawdę spychało jak juniorów do obrony. I, i nie byliśmy w stanie nic temu zaradzić, no, tak naprawdę. Yy, no Rashford przeciętnie, yy, Amad Diallo Od momentu zdobycia bramki, naprawdę ładnej bramki po fajnej, po ładnej akcji, od momentu zdobycia bramki zagrał lepiej i w ataku, i ogólnie nad w obronie jak się wracał. Dało to mu więcej animuszu. Do, do zdobycia bramki, no to no powinien tą sytuację wykorzystać, którą miał w pierwszej połowie. Powinien to wykorzystać i no on nie wszedł tak jak wszyscy, no ale no nie wiem, może to kryć się za tym też to, że po prostu no gdzieś tam się dowiedzieliśmy, że chyba teraz ostatnio, czy to było tej nocy, czy jakoś, czy wczoraj, czy tej nocy, że zmarła jego macocha. No i wiecie, no na pewno gdzieś to tam było w jego głowie też gdzieś, nie? Także no może, może to, to miało jakiś wpływ na jego stuprocentową koncentrację w tym meczu, tak? No ale Erik ten Hag podjął decyzję, że jednak będzie grał, no. Pewnie z nim rozmawiał i on chciał grać, no. No tak przynajmniej przypuszczam, ale ogólnie ja decyzji Erika ten Haga nie rozumiem ze ściąganiem Bruno, a wpuszczaniem McTominaya. Ja nie wiem, co miał na celu, naprawdę. No może by wiecie, co miał na celu z tym, no to mi napiszcie, bo ja naprawdę nie wiem. Eee, może coś wiecie więcej na ten temat. Także cóż, no, no mecz z gatunku tych yy, wielka powtórka zeszłego sezonu. No to, to z takiego gatunku jest ten mecz. Wielka powtórka zeszłego sezonu, tak? I, i no i tak ta, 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 ta bramka nie ta, ta, ta po spalonym, no, yy, no niestety po spalonym, no była ładna akcja, fajne zagranie Bruno wzdłuż linii. No i ja to bym Zirkzee nie winił za to. Naprawdę niego za to nie winił, bo to, no nie jego wina, to murawa mokra, deszcz lał. On szedł, yy, chciał przeciąć te zagranie Bruno, które było, tak? No do tego Bruno nie doszedł, ale tam strzelał Garnacho, no i on tam się znalazł, to, to, to co miał z tą nogą zrobić? To nie miał co zrobić, nie miał jak tego kolana gdzieś tam wycofać, yy, był w pełnym pędzie, no i, no, no i odbiło się niestety, zadecydowały centymetry i, i, i niestety spalony. No i, i od tego momentu właśnie gdzieś me- mental siadł w naszej drużynie i no wszystko padło, no a on jeszcze ściąga kapitana, no. To w tym momencie to naprawdę to już tego nie rozumiałem, no bo już naprawdę no, to Bruno jednak to jest serce naszej drużyny, tak? Mimo wszystko. Czy ma słabszy, czy gorszy, czy lepszy mecz, yy, ale to jest serce naszej drużyny, to jest kapitan i on go ściąga. No mówię, no, całkowicie mental siadł, morale siadło, nie miał kto tego pociągnąć. Gdzieś, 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 gdzieś ta nieuznana bramka, no, odebrała im cały animusz, no, po prostu. Także no, No nie wiem, no ludzie, no zarządzie drogi, no postaraj, postarajcie się jeszcze kogoś kupić, no. Postarajcie się jeszcze o jakiegoś pomocnika. Naprawdę. Ja już, już czytam, że jest coraz bliżej ten Ugarte, coraz bliżej, no ale go nie widać, no. Ale go nie widać jeszcze, no a już potrzebujemy gościa, mówię, w środku pola, który, który będzie potrafił odbierać piłkę skutecznie, przerywać akcję, ale też i do przodu coś zagrać, no. No nie wiem. Yy, nie wiem, jak na to wszystko patrzeć, yy, z jaką nadzieją patrzeć. No wierzę, że będzie lepiej, wierzę, że jeszcze będzie lepiej, to jest dopiero drugi mecz. Wierzę, że, wierzę, że się rozwiniemy, yy, że jeszcze złapiemy wiatr w żagle. No wiecie, kibicem Manchester United jest się na dobre i na złe, tak? W tych dobrych i złych chwilach trzeba wspierać drużynę. No ale czasem jak się widzi te decyzje czy trenera, czy nawet zawodników na boisku, to się no, ten nóż w kieszeni otwiera naprawdę i, i naprawdę cisną się na usta, no niecenzuralne słowa tak naprawdę, no. I cały czas wracam do tej decyzji właśnie ściągnięcia Bruno, no przede wszystkim. Już nie wspomnę tam o zestawieniu składu tego samego znowu i niekorzystaniu z tych zawodników, których kupił, no bo po coś ich kupił. No to już jest druga sprawa, no. Ale no, no, no cóż. Jakby co, no to wiadomo, no chyba menadżer za to zapłaci stołkiem, gdybyśmy tak dalej grali, nie? No i co, no. Wierzmy, że będzie lepiej. Ja już tu naprawdę chyba nie chcę już na ten temat więcej tego meczu rozmawiać. Chcę jeszcze resztki tej soboty jakoś normalnie spędzić, wiecie. Yy, może, mo, może, może iść na spacer, może jakiś dobry film obejrzeć i wiecie. I trochę po tym wszystkim ochłonąć. No i dobra. Jeśli wam się podoba-, podobało, nie ma co przedłużać. Zalajkujcie, dajcie suba. Napiszcie, co wy tym sądzicie. No może byłem zbyt surowy. Nie wiem, może, może grali lepiej niż ja to widziałem. A przegraliśmy nieszczęśliwie. A może mam rację. No zobaczymy. Trzymajcie się, na razie. Hej!